Państwowa Inspekcja Pracy organizuje co roku konkurs na pracodawcę organizatora bezpiecznej pracy. Zdobyliśmy pierwsze miejsce w kategorii firm do dwustu pięćdziesięciu, e, zatrudnionych do dwustu pięćdziesięciu osób. Pierwsze miejsce w Małopolsce. Cieszę się z tego oczywiście, ponieważ poza tym, że jasną rzeczą jest, że naszym zadaniem jest dostarczanie dobrej wody w sposób bezpieczny i nieprzerwany oraz odbiór ścieków, no to przede wszystkim naszym zadaniem jest tak zorganizowanie pracy, żeby ludzie bezpiecznie do domu wracali, a może nie każdy sobie zdaje sprawę z tego. My posiadamy ponad sześćdziesiąt jednostek transportowych, posiadamy kilka koparek. Prace w terenie to są prace obciążone dużym ryzykiem, w związku z tym troska o bezpieczeństwo pracowników jest tutaj bardzo istotna, zarówno w wymiarze takim, żeby dostarczyć im dobre narzędzie do pracy i to robimy. Myślę, że na zdjęciach będą Państwo mogli zobaczyć, ile sprzętu nowoczesnego kupiliśmy, zarówno po to, żeby było bezpieczniej, jak i po to, żeby szybciej można było usuwać awarie, diagnozować. Ale też bardzo ważne jest podejście pracowników, szkolenia, przekonanie ich do tego, że hełm na głowie nie jest hełmem na potrzeby inspekcji pracy, tylko na potrzeby jego zdrowia, troski o niego, o jego rodzinę. Wydaje mi się, że coraz lepiej nam się to udaje. Świadomość pracowników tutaj jest bardzo wysoka i tą nagrodę też odbieram jako nagrodę dla wszystkich oczywiście pracowników, którym serdecznie dziękuję, że oprócz tego, że rzetelnie podchodzą do realizacji zadań, to również w tej rzetelności mieści się potrzeba troski o własne bezpieczeństwo i bezpieczeństwo innych.